Cześć cukiereczki, tutaj Kati, ale czekajcie, jesteście tacy zamazani jesteście. Czekajcie chwilkę. O, tak jest dużo lepiej, wreszcie was widzę. I tak, mam okulary. Cześć cuksy, tutaj Kati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest chyba film, o który najwięcej osób tak naprawdę prosiło, mianowicie, co dostałam na urodziny? To było pytanie, które wszystkich nurtowało. Więc dzisiaj przychodzę do was z odpowiedzią, jak widzicie, moje piękne baloniki z helem już tutaj też przywiesiłam, daję nam urodzinowy klimat. I dzisiaj pokażę Wam wszystkie prezenty, które dostałam na moje piętnaste urodzinki. Co? Zaczynamy! To pierwszą rzeczą, jaką dostałam, to jest taka śliczna poducha z jednorożcem. Make a Wish. Ona jest naprawdę ogromna, że aż mi się w kadrze nie mieści. Ale jest też taka mega puchota, więc jest super. Kolejną rzeczą jest to ten piękny jednorożec. Ojej. Jest to ten śliczny jednorożec, mianowicie o imieniu Lucynka. Też dostała imię. Że teraz jestem tak obładowana dookoła tymi wszystkimi rzeczami. Ale dobra, w dalszym ciągu dostałam od moich najlepszych przyjaciółek taki oto piękny pamiętnik B F F, który będziemy razem zapewne realizować. Potem od nich dostałam jeszcze taki super, do góry nogami trzymam, czepek do kąpieli też w jednorożce, więc w ogóle wszystko jest takie jednorożcowe. Tylko jestem cała obładowana tutaj. Dobrze, potem dostałam też taki mega ładny długopis, puszek kolorowy. W dalszym ciągu dostałam popsocketa. Oczywiście musiał być to jednorożec, jak żeby inaczej. W dalszym ciągu są to jednorożce i to są dwa takie zwyczajne długopisiki. Potem oczywiście nie mogło się obejść bez moich ukochanych maseczek. Jest to maseczka suchej małpy <laughs> i maseczka tygrysa. Są dwie moje koreańskie maseczki. I do tego jest jeszcze taki mega fajny od Nacomi peeling cukrowy, piankowy. Jest on tak piękny. Ja już go przetestowałam i pachnie po prostu nieziemsko. Zobaczcie tylko na niego. Już go raz musiałam po prostu użyć, bo się nie powstrzymałam. Ale tak ślicznie pachnie, że naprawdę miłość. Więc to były teraz prezenty moich dwóch najlepszych przyjaciółek. Teraz dostałam taki ładny prezencik od mojej przyjaciółki z Niemiec. W ogóle tyle, ile ten prezent kilometrów przeszedł, to się nie da. I dostałam od niej moją kolejną piankę do kolekcji od Bilu. Ma się cieszę, jest to Pink Pineapple. Niedawno wyszedł ten zapach, więc się mega cieszę, że po prostu go mam.
Do tego dostałam od Balei żel pod prysznic, też taki mega fajny. Mega mi się podoba to opakowanie. Do tego jeszcze śliczne kwiatuszki, jak to mnie tak bardziej zna, to wie, że ja uwielbiam wszystkie takie dzikie kwiatuszki i tak dalej do włosów. Oraz dziką kartkę urodzinową z moim zdjęciem, w którym wyglądam po prostu fatalnie. Kolejnym takim bardziej upominkiem, co mnie naprawdę zdziwiło, że to dostałam, jest to po prostu jeszcze od mojej sąsiadki z Niemiec. Zwyczajna kartka, gdzie był taki mały upominek. Potem dostałam od koleżanki z klasy takie mega fajne perły do kąpieli o zapachu różanym, który po prostu tak mocno pachnie. Wystarczy odkręcić wieczko i już wszędzie czuć ten różany aromat. Oraz bardzo fajną maseczkę A A bąbelkującą, taką dwuczęściową. Oczywiście nie mogę też zapomnieć o prezencie od taty, który był tak naprawdę w tym wszystkim kluczowy, bo przez to widzicie mnie tak super wreszcie w kolorach takich, jakich chcę. I oczywiście teraz pokażę wam już tylko pudełko, bo nagrywam z tym już. Jest to nowy telefon Samsung Galaxy S dziewięć plus. I ostatnim prezentem, jaki dostałam, to już był prezent od przyjaciółek z klasy. Jest to piękny pędzel do rozblendywania. Rozblendowywania. Jeszcze jedna <laughs> maseczka koreańska Panda. Śliczna kosmetyczka. Ona jest naprawdę piękna, ona się tak ślicznie mieni. Jest właśnie takiej idealnej wielkości, że nie jest ani za duża, ani za mała. I potem dostałam jeszcze paletę od Revolution Róży oraz po prostu przepiękną paletę. Boże, prawie mi spadła, zawału dostałam. Oraz kolejną paletę od Revolution. A się teraz Wam otworzę, by Wam pokazać, jak ona wygląda. Tak się ona prezentuje, po prostu cudowna. Kocham ją. Uwaga. Tam, tararam. Zobaczcie, jaka ładna. Boże, nie wiem, jak sobie pokażę. Same to, ale zobaczcie, jakie śliczne kolorki. Będą makijaże, mówię wam. Zobaczycie, nagram wam coś z makijażem. Dzisiaj też się troszkę pomalowałam, ale nie wiem, czy widać. <laughs> Ale chyba tak. W zasadzie nie ja, ktoś mnie pomalował. Ja tak nie umiem. Ale mniejsza z tym. To już było na tyle, co dostałam. W sumie to, co przedstawiłam w takiej mega szybkiej prędkości, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał dziesięć minut, ponieważ pewnie i tak będzie. Oczywiście oprócz tych prezentów dostałam jeszcze mega dużo po prostu takich listów, takich życzeń, za to wszystkim mega dziękuję. Jestem mega szczęśliwa i ogólnie bardzo się cieszę. <laughs> Zresztą jak zwykle.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Chcieliście taki film, więc Wam nagrałam tak krótko i szybko, żeby wielce nie przedłużać. Pokazałam Wam, co dostałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Komentujcie, dawajcie łapki w górę, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczka, żeby być z każdym moim filmem na bieżąco. Możecie też mi wpisać w komentarzach, jakie właśnie jeszcze chcecie filmy na tym kanale. To co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!